Witam was serdecznie, wywyższam imię Jezus na tym miejscu. Dziękuję wam, że tutaj jesteście i chciałem wam powiedzieć, że imię Jezus ma moc. Że Jezus to nie jest zwykła figurka, ani jakiś obrazek, ale Jezus Chrystus zmienił moje życie. Ja byłem człowiekiem uzależnionym od narkotyków. 7 lat miałem problemy, żyłem tak zwaną syntetyczną radością. Byłem człowiekiem, który szukał czegoś, ale nigdy nie mógł tego znaleźć. Ja chodziłem do kościoła, wiecie, my wychowujemy się w takim świecie, że przyjmujemy chrzest jako młodzi ludzie, tak? Potem idziemy do komunii, bierzmowanie, ale nigdy nie zastanawiamy się w głębi, jak to nasze życie wygląda, co my czujemy w środku. Ja dzisiaj widzę w ludziach, ja widzę taki smutek, jak często jeżdżę autobusem albo na ulicach, ludzie nie mają tak naprawdę na siebie patrzenia, ludzie przechodzą obojętnie, nie widać tej miłości, nie widać tej radości w życiu. Ludzie szukają czegoś, ale nie wiedzą, co to jest. I ja chciałem ci dzisiaj powiedzieć, że ja przychodzę, aby powiedzieć ci prawdę, aby powiedzieć ci prawdę, która wyzwala i ona wyzwoliła moje życie. Ja byłem człowiekiem, który wychował się w patologii. Ja nie miałem radości jako młode dziecko, ale chcę ci dzisiaj powiedzieć, że Jezus łamie wszelkie bariery, wszelkie łańcuchy. Cokolwiek dzisiaj w twoim życiu jest nie tak, cokolwiek w twoim życiu dzisiaj nie domaga, ja ci chcę powiedzieć, że On przyniósł wolność 2000 lat temu i ty możesz w tym żyć i ty możesz przyjąć żywego Boga prawdziwie, ale musisz skłonić się do słowa, musisz zrozumieć, że Jezus to nie jest jakiś wymysł człowieka, że Jezus to nie jest jakaś religia, ale to jest żywy Bóg, Bóg, który cię kocha, który patrzy na ciebie. Ja byłem uzależniony od narkotyków, ja wąchałem, paliłem, ja miałem różne problemy psychiczne, ja miałem coś takiego jak nerwica natręctw, ja byłem w niewoli diabelskiej, dlatego że Słowo Boże mówi, że każdy, kto jest niewolnikiem grzechu, jest w niewoli diabelskiej, ale ty nie musisz być oszukany dzisiaj, możesz wybrać prawdę i możesz w tej prawdzie żyć. Dlatego w tej dzielnicy, kiedy wracam zawsze, kiedy tu przyjeżdżam, ja się tu wychowałem, nie mieszkam tutaj na co dzień, ale kiedy tu przyjeżdżam, zastaję te same schematy, to samo zło, ludzie są oszukiwani, alkohol, narkotyki i różne rzeczy, które zniewalają ludzi. Ludzie szukają radości. Ewangelia mówi o tym, że kiedy Bóg stwarza człowieka, to Bóg stwarza człowieka doskonałego, człowieka, który jest pełen radości i szczęścia, ale daje temu człowiekowi wolny wybór. I kiedy przychodzi diabeł i mówi do ludzi, czy na pewno napisano, to ci ludzie ulegają kłamstwu diabła. I to, co robi diabeł, podważa prawdę Słowa Bożego, które jest żywe. I przez ten grzech, przez to odwrócenie się od Boga, ci pierwsi ludzie umierają. I kiedy ci ludzie umierają, to zaczyna się wszelkie zło. Zaczynają być w niewoli, poddają się, ludzie szukają szczęścia.
Oddzieleni od Boga nie znajdziesz szczęścia. Człowieka od Boga. I teraz ja chodziłem do kościoła, ale nikt mi nie powiedział Ewangelii. Ja nigdy nie wiedziałem, jak być z Jezusem blisko. Ja nigdy nie wiedziałem, co to znaczy mieć z Nim społeczność, co to znaczy doświadczać miłości. Ja tego nigdy nie wiedziałem. Ja poznałem człowieka, który siedział w więzieniu. On głosił mi Ewangelię, on spotkał się z żywym Bogiem. Powiedział do mnie, jest coś takiego jak narodzenie się na nowo, sprawdź Pisma. Bóg do mnie przyszedł w celi więziennej, a ja ci to mówię, żebyś był wolny. Ja to niosę dalej. Ja dzisiaj niosę dalej wolność dla ciebie. I ten człowiek, kiedy on umiera, on jest w stanie śmierci duchowej. Chcę ci powiedzieć, że chodzenie, wychodzenie z kościoła, czy tylko samo modlenie się, to nie jest do końca Boży cel. To nie jest to, dlaczego Jezus przyszedł i za co umarł. Ale chcę ci dzisiaj powiedzieć, że ty możesz dostąpić prawdziwego duchowego znaczenia. Ty możesz wejść w tą Bożą obietnicę, bo nie ma nic innego. Jest stan albo duchowego życia, albo duchowej śmierci. I kiedy ten człowiek jest oddzielony od Boga, on nie może trwać w społeczności z Nim. Dlatego w swojej wielkiej miłości Ewangelia mówi, że Jezus Chrystus, Bóg tak umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Dlatego miłość Boga została objawiona w krzyżu Chrystusa 2000 lat temu. Krzyż Golgoty, Jezus pokazał swoją miłość. Powiedział, kocham Ciebie, jesteś dla mnie cenny, jesteś godzien krwi Jezusa, jesteś moim synem, moją córką. Ja dla Ciebie umarłem. Jezus 2000 lat temu stał się grzechem, abyśmy my w nim mogli stać się sprawiedliwością Bożą przez wiarę. Jeżeli masz wiarę, to musisz badać Słowo Boże. Dzisiaj ludzie zmienili definicję wiary na religię. Religia nie zbawia. Możesz chodzić do kościoła, modlić się, możesz robić pewne rytuały, ale możesz tak naprawdę nigdy nie zmienić swojego życia. I widzisz, ta śmierć duchowa przyniosła to, że człowiek nie jest w stanie, że tak powiem, pojednać się z Bogiem, ale kiedy ty uwierzysz, kiedy zaakceptujesz Słowo Boże jako pewnik do swojego życia, kiedy skonfrontujesz się z grzechem, wiesz, muszę ci powiedzieć, że ja skonfrontowałem się z prawdą. Ja uważałem, że jestem dobrym człowiekiem. Ja mówiłem do siebie, no tak, tutaj pomogłem jakiemuś bezdomnemu, dałem 2 złote, tutaj się o kogoś pomodliłem, ja myślałem, że jestem dobry, ale Bóg mówi, że ten stan duchowej śmierci, ty musisz odrodzić się z wody i z ducha. Kiedy czytasz Ewangelię, Ewangelia Jana w 3 rozdziale jest napisane, faryzeusz, taki człowiek religijny na tamten czas, wiedzący bardzo dużo, tak jak dzisiaj my bardzo dużo wiemy. Ten człowiek, on mówi do niego, mówi tak, mówi, nikt nie mógłby być z tobą, gdybyś Bóg jest z tobą, dlatego takie rzeczy czynisz. A Jezus mu odpowiada, konfrontuje go z prawdą i mówi, zaprawdę, zaprawdę powiadam ci, jeżeli ty nie narodzisz się na nowo z wody i z ducha, to nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. I ja chcę dzisiaj skonfrontować cię z prawdą, bo Słowo Boże mówi, że ono jest jak miecz obosieczny, oddziela ducha od duszy. I czy ty dzisiaj narodziłeś się na nowo z wody i z ducha? Jeżeli nie, to nie możesz ujrzeć Królestwa Bożego. Tak mówi Słowo. Jezus nie przyszedł po to, aby ciebie potępić, ale żeby ciebie zbawić, żeby ciebie podnieść.
Żeby uczynić z ciebie nowego człowieka. Dlatego ta skażona natura, z tej skażonej natury, z tej śmierci, ty nie możesz być dobrym człowiekiem, ale kiedy umrzesz, kiedy uwierzysz w to dzieło Jezusa, kiedy uwierzysz w tą śmierć i w to zmartwychwstanie, jest powiedziane, że my wespół z Nim umieramy i wespół z Nim zostajemy wzbudzeni do nowego życia. Kiedy ty uwierzysz w tą prawdę, kiedy ty odwrócisz się od grzechu, to Bóg uczyni ciebie nowym człowiekiem. Twój duch się odrodzi, ty będziesz człowiekiem nie do przejścia, ty będziesz człowiekiem radości, człowiekiem, który będzie miał życie, który będzie miał wolność. I dzisiaj, widzicie, chciałem was zapytać, co zrobicie z tą prawdą, kiedy wrócicie do domów? Co zrobicie z tą prawdą, kiedy usiądziecie sam na sam w zaciszu domowym? Czy przyjmiecie to słowo, czy chociażby sprawdzicie to, czy tak jest napisane? Weź swoją Biblię i usiądź z Bogiem sam na sam i zapytaj się, dlatego że On chce, abyś miał społeczność z Nim. Jeżeli będziesz narodzonym na nowo człowiekiem, to będziesz w przymierzu z Bogiem i szatan w twoim życiu będzie pokonany. Jest powiedziane, że Jezus złamał śmierć i moc, więc Jezus zwyciężył śmierć. Jezus uzdrowił mnie, ja wziąłem Boże obietnice, miałem poważne problemy, Bóg mnie uzdrowił, uwolnił mnie od narkotyków. Dzisiaj jestem ojcem, umiem kochać, umiem przebaczać. Kiedyś patrzyłem się krzywo na ludzi i chciałem się z nimi bić, dzisiaj ich błogosławię. Kiedyś jarałem, kiedyś słuchałem dziwnej muzyki, kiedyś ćpałem, a dzisiaj mam społeczność z Jezusem i chcę ci powiedzieć, że to nie jest społeczność jakichś pustych słów, ale ja odczuwam Jego obecność i chciałem cię dzisiaj zaprosić. Jeżeli twoje życie, jeżeli w ogóle to słowo dotyka twojego serca, to przyjdź tutaj, a my się o ciebie pomodlimy. Jeżeli masz jakąkolwiek chorobę, jeżeli cokolwiek w twoim życiu jest nie tak, to chciałem ci powiedzieć, że to jest bezprawne i Jezus może złamać dzisiaj więzy. Jezus może dzisiaj złamać więzy nad twoim życiem, na jakimkolwiek temacie. Bóg może ciebie uzdrowić, tylko czy ty weźmiesz tą obietnicę? Ja chciałem cię zachęcić, jeżeli nie masz Słowa Bożego, jeżeli nie masz świadomości tego, jeżeli chcesz pogłębić to, o czym ja mówię, to ja ciebie zapraszam, dlatego że Bóg ciebie kocha. Bóg za ciebie umarł, przelał swoją krew. Jest powiedziane, że bez krwi nie ma przebaczenia. I teraz, jeżeli ty uważasz, że jesteś dobrym człowiekiem, czynisz jakieś rzeczy, ja ci chcę dzisiaj powiedzieć, że tylko i wyłącznie krew Jezusa jest sprawiedliwa. Krew Jezusa może ciebie odkupić, dlatego że Bóg jest żywy. Jezus Chrystus zaprasza cię do społeczności. Nie bój się, podejdź tutaj, a my pomodlimy się o ciebie. Ja byłem na takim samym spotkaniu. Ja byłem na takim samym spotkaniu. Ja widziałem ludzi, którzy byli przemieniani.
Ja widziałem ludzi, którzy byli przemieniani i ty możesz być też przemieniony. Dlatego nie bój się. Ja pamiętam, kiedy stał kościół uliczny w centrum i ci ludzie powiedzieli, jeżeli chcesz oddać życie Jezusowi, to podejdź. Ja wiedziałem, ja bardzo się wstydziłem wtedy, to było dawno temu, ja jeszcze nie narodziłem się na nowo z wody i z ducha, ale podszedłem, dlatego że powiedziałem sobie we wnętrzu, nie wstydzę się Jezusa, muszę udowodnić, że On jest dla mnie cenny. I ty możesz zrobić to samo. Błogosławię ci dzisiaj tym słowem.
Chwała Bogu!